Bergen-Belsen. Kiedy w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojska brytyjskie zajęły teren obozu, znajdowało się tam jeszcze około czterdzieści pięć tysięcy żywych osób. W zbiorowych grobach pochowano ponad sto tysięcy ofiar. Oprócz faktu, że w miejscach pamięci od jakiegoś czasu zaczęło się zakłamywanie faktów i pomijanie polskich ofiar nazizmu, to coraz częściej dochodzi do niszczenia lub profanacji tablic informacyjnych w miejscach pamięci. W miejscowości Bergen, siedem kilometrów od terenu dawnego obozu, wzniesiono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Kościół Odkupienia Krwi Drogocennej, poświęcony ofiarom niesprawiedliwej przemocy. Na miejscu spotykamy panią Elżbietę Janiak, która jest tu zakrystianką, a poza tym troszczy się o zachowanie oraz w razie potrzeby o naprawę nadszarpniętych zębem czasu lub celowo zniszczonych obiektów przypominających niemieckie zbrodnie. Pani Elżbieta opowiedziała nam o niepokojących planach związanych z kościołem w Bergen. Kościół jest zagrożony, ponieważ pojawiła się ekspertyza, która mówi, że kościół jest ruiną budowlaną i trzeba go wyremontować. Jaki jest koszt tego proponowanego remontu?
Koszt tego remontu przewidywany jest, ekspertyza budowlana, wynosi milion sześćset tysięcy euro. To jest taki koszt na, na dzień dzisiejszy. Jest powołana komisja złożona tu z przedstawicieli Kościoła, e, która ma sprawdzić inne możliwości uratowania tego obiektu.
Czyli można by było ewentualnie sporządzić nową, y, nowy kosztorys, czy nową ekspertyzę, ewentualnie zbadać na podstawie tej ekspertyzy, która jest, zbadać ewentualnie koszty, czy można by było coś zrobić taniej. I teraz jest pytanie, kto miałby te koszty ponieść.
Biskupstwo Hildesheim. Wiadomo, że w kościele jest coraz gorzej, coraz mniej mamy wiernych, coraz mniej dochodów z podatków i jest wszystkie koszty trzeba redukować. My jako Polacy musimy się jakoś, że tak powiem, też zmobilizować, czy, czy nie wiem, poszukać sponsorów, czy czegoś takiego. I może dałoby się uratować ten obiekt dla nas.
Czyli inaczej mówiąc, zrzutka. Kościół nie jest pusty. W kościele odbywają się regularnie msze i kościół jest pełny na tych mszach.
No tak, jak pełny można być teraz. Są msze w języku niemieckim, to normalnie, to się zawsze odbywały. Od roku, ponad roku są msze w języku polskim, dobrze odwiedzane przez Polaków tu mieszkających. I są msze już od, już od lat w języku aramejskim. Bardzo dobrze odwiedzane, nie są często, raz w miesiącu, ale jest tutaj taka gmina aramejska. Bardzo dobrze się czują w tym kościele, to też są katolicy ze wschodu.
Czyli inaczej mówiąc, ten kościół jest potrzebny. Będziemy sprawę śledzić, będziemy regularnie Państwa informować, co w tej sprawie się dzieje. No i liczymy na to, że gdzieś to echo się odbije, może faktycznie uda się ten kościół mniejszymi środkami, ale uda się go może uratować.
Ponieważ dla nas, Polaków szczególnie, on jest, no, no on jest nam bardzo, nie to, że potrzebny, ale on musi zostać. Jak możemy pamięć o pomordowanych tu Polakach i nie tylko, o wszystkich nacjach, jak może być jakoś tak zatarta, ponieważ on jest dla mnie przynajmniej, dla wielu tutaj ludzi integralną częścią Gedenkstätte. Tu, ten kościół zawsze opiekował się byłymi więźniami. Oni tutaj się modlili, przyjeżdżali, jeszcze kiedy, wtedy, kiedy mogli przyjeżdżać, kiedy zdrowie i życie im pozwalało na to. Dzisiaj przyjeżdżają ich dzieci. My tutaj mieszkający naturalnie mamy takie dużą więź z tym kościołem. Nie tylko my tutaj z okolicy, ale i inni Polacy. Że on tutaj stoi i że on tutaj jest, ja nie słyszałam w polskich mediach, a warto by było Polakom to powiedzieć, że jest kościół, który no, jest jakby polskim kościołem.
I kościół ten w tej chwili jest zagrożony. Bijemy na alarm.